Witam serdecznie, Luka z tej strony. E, dzisiaj zapraszam na random, randomowy filmik. E, dziś taki króciutki film z Undergrounda. Oczywiście mały, mały dzisiaj filmik, taki kilkaminutowy. No, dzisiaj z rana oczywiście nagrywam, od razu wrzucam go. Dzisiaj wyjątkowo nie miałem czasu w weekend nic zrobić, bo jeszcze byłem w pracy, jeszcze coś tam miałem problemy. A taki króciutki filmik można nagrać oczywiście, zawsze coś się da. Jak wam minął dzień, bo u mnie trochę tak senny jestem, zmęczony, zmęczony i byłem trochę, to trochę po pracy byłem i wszystko w porządeczku. Mam nadzieję, że mi się dobrze film będzie nagrywał, yy, bo ostatnio mały problem miałem z filmami, ale to tam mało szczegół. Dzisiaj lepiej mi się jeździ nawet. No ja jasne, lepiej mi się jeździ. No. A, muszę się rozgrzać. Ja dopiero wstałem, więc trzeba troszeczkę więcej, więcej wiary w siebie muszę mieć. Eee, oczywiście nie zapomnijcie subskrybować kanału, eee, komentować. Bardziej chyba wy wolicie filmy związane z, z informatyką niż z moim graniem, ale też to też mam, też trzeba pograć sobie troszeczkę na wizjach. Więc ja chwileczkę poczekajcie, ale zaraz jeszcze. A jeszcze nie, na pewno, bo zanim ona tam wyjdzie. A, ktoś dzwoni. Niestety. Akurat ja mam to szczęście do tego, że jak nagrywam, albo wchodzi ktoś do mojego pokoju bez pukania, albo, albo dzwonią. Wy też tak macie, jak e, coś robicie pilnego i wam coś wyskakuje nagle jakaś osoba i mówi Łe! Czekajcie sekundę, bo widzę, że Dobra. Już jestem, no tak w kwestiach sekundy myślałem, kurczę, mówiłem, jak ja to mam szczęście do takich. Zacząłem nagrywać, od razu ktoś przychodzi. A wam jak tam minął weekend? Chyba mam nadzieję, że spokojnie, bo widzę, że nawet nie macie ochoty pisać ostatnio, komentować filmów. No więc yy, zaczynamy od nowa. Yy, więc ja sobie tu jelonym, jak to mówią, nie ma tutaj jelonków. Dobra, jak, yy, co miałem powiedzieć? A, u mnie weekend spokojnie minął na szczęście. Kurwa, no już mi wcho- mówiłem, jak, jak nie to domofon, to mi domownicy wchodzą. Jezus, a chciałem spokojnie sobie nagrać. No, to jeszcze muszę go zrenderować, ustawić głośność, yy, ściągnąć go przede wszystkim. Matko boska. Nagrywanie jest fajne, ale to obróbka jest przekrana. Ale mi się podoba. O, Lamborghini. Więc yy, wszystko w porządku. Kurde, ale się czepy. Więc yy, kurczę, o, z drugiego na ostatni. Ja pie niczę. Matko Boska. Jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze do, do, do. No, przepychamy się, przepychamy się. Hmm. Więc yy, no po prostu. Ale zacięta walka. Kto wygra? Kto ma mocniejszy silnik? Niestety, kolego, ja mam mocniejszy. Kurde.
No, więc no, zamyśliłem się troszeczkę. Niestety, aj, za mocno dzisiaj wchodzę w zakręt. Za szybko chcę wejść w zakręt. Nie czuję dzisiaj samochodu. Więc, a no niestety tak czasami jest. Eee, troszeczkę inaczej jest nagrywany obraz, bo mi się jakoś źle nagrywa. Trosz, troszeczkę ścięty, ale prze, to was przepraszam za to. Ale niestety jest mały problem był. Ale z samego samochodu widzimy. Eee, ja tak jeszcze z kilka, jest dwa wyścigi, to jest taki dzisiaj króciutki filmik, dziesięcio, piętnasto, dwunastominutowy. No muszę jeszcze kilka rzeczy zrobić. Eee, oj, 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 głowa mnie boli. Oj, dzisiaj źle się czuję. Hmm. No jakoś, jakoś źle spałem dzisiaj. No. Bardzo trochę dzisiaj teraz będę skupiony. Bardziej na jeździe. Nie w tą stronę to czwarty jestem. Ale to też jest dobra zaleta. Wow, ale go kurczę, za duży. Zręcznego go wziąłem, dlatego. A, ale to tam szczegół. A nic, dzisiaj jakoś, ja w ogóle ostatnio nie mogę jeździć, nie wiem czemu, jakoś źle mi się jeździ. Więc nie wiem. Mówię, to teraz nazwa moje lamienie w grze. Tak słyszałem. Jezus. Ludzie, coś robię, to wy też tak macie, jak wam ktoś coś, ro, coś, przy, coś robicie i nagrywacie, albo coś robicie i wchodzi ktoś do pokoju i coś chce. Ale to jest taka mentalność Polaków, że coś chcą zawsze, wchodzą i... Dobra, ja już ostatnie miejsce mam.
No wrzucę ten film, bo, bo się na, dużo na nim napracowałem. No, więc, więc, więc muszę trochę się, trochę rzeczy nawet pracowałem się na nim. To wiem, troszeczkę jest nie tak jak powinien. A to, to taki, nie mogę inaczej go jakoś nagrać. Dobra. Jeszcze jeden wyścig. Ja wam kończę i stalam filmik i dzisiaj taki troszeczkę filmik nie na musie, tylko po prostu dzisiaj taki wyjątkowo słabszej jakości według mnie. A no niestety. W ogóle nawet nie mogę się gadać, bo rano jestem, to mało gadam, bo gardło boli. O, ale fart. Jak mi dzisiaj rzuca. A układ kierowniczy się zepsuł. Dobra, ja już nie mam szans, bo widzę, że układ kierowniczy się na, na zepsuł, więc ja muszę go naprawić. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. Już poprawić mogę. Ciężko się im jeździ, bo zobaczcie, ze naprawy. Jest po prostu już uszkodzony. Oczywiście jak zwykle widzicie w milach, bo kurczę zapomniałem go przestawić. No niestety. Aj, to jest troszeczkę czasami problem. Bo zauważyłem, że się pojawia na tym F P, F T P chyba, F T, ile mam bitrate'u. O, zapomniałem, to trochę poz-, pozmieniać muszę. Jak będę nagrywał inne filmy. E, już wam nagrałem jeden materiał, muszę obrobić z gier.
Dobra. To nie zapomnijcie subskrybować, e, komentować i, i łapeczki w górę. Ja znikam. Papa, buziaki.